Już do naszego kolejnego okrążenia to będzie trzecie okrążenie, bo pierwsze to było kółeczko, drugie okrążenie to były wiatraczki, a teraz będziemy sobie umacniać wiatraczki. Już jesteśmy w tym miejscu przed tym małym mostkiem z trzech oczek łańcuszka. I pierwsza nasza rzecz do wykonania to dostać się oczkami ścisłymi na, na środek tego mostka z trzech oczek. Ok, ja już jestem tutaj na środku. I teraz nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się, proszę zobaczyć, w ten pierwszy słupek, który, który sobie razem wykonywałyśmy. O. No co jest? Ten pierwszy słupek, słupek się wkłuwam, przeciągam nitkę. I te, z tego słupka po prostu wykonuję słupek. Następnie nawijam nitkę na szydełko i na mostku z dwóch oczek znowu wykonuję dwa słupki. Nawijam nitkę i ponawiam sobie kolejny słupek. Ok. Na mostku dwa oczka, e, dwa słupki. I ten słupek z drabinki też oczywiście go ponawiam o. dwa oczka na mostku ponawiam słupek o. dwa oczka na mostku i tutaj sobie ponawiam ten słupek o, dwa oczka na mostku nie dwa oczka, a dwa słupki co z tymi oczkami ciągle mówię i trzeci słupaczek ze słupka z konstrukcji wynika nawijam nitkę i na mostku znowu dwa słupeczki. Ten konstrukcyjny słupek również ponawiam i znowu dwa słupki na mostku. O. I kolejny też z konstrukcji wynikający z tej drabinki naszej też ponawiam. Jeszcze dwa oczka na mostku, dwa słupki, oczywiście. Trzeci słupek też ponawiam, wynikający z konstrukcji. Dwa słupki na mostku i ponawiam ten ostatni słupeczek. O. Tak to

Znowu nawijam nitkę na szydełko i tutaj już na tej pętelce, na tym łóczku wykonuję najpierw trzy słupki, raz, dwa, trzy. OK, trzy słupki już mam. Teraz nabieram trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy. Nawijam nitkę na szydełko, wracam na ten sam łuczek i kolejne trzy słupki wykonuję raz, dwa, trzy i znowu nabieram trzy oczka raz, dwa, trzy nawijam nitkę na szydełko i wracam na ten sam łuczek przed motywem na łuczku też wykonuję trzy słupki Ok, i teraz nawijam nitkę tutaj, ponawiam sobie słupek, jak gdyby schodzę w dół teraz. Na mostku dwa nowe słupki. Raz, dwa. Nawijam nitkę, ponawiam słupek i na mostku też dwa nowe słupki. Robimy dokładnie to samo co. Jak szłyśmy, że tak powiem, w górę. Nawijam nitkę, ponawiam słupek. Dwa słupki na mostku. Wpływam się znowu w ten słupek, który mam, z drabinki, tej mojej pierwszej. Ponawiam ten słupek, i tutaj dwa słupki na mostku. Ponawiam słupek. Dwa słupki na mostku, o, ponawiam słupek, dwa słupki na mostku, ponawiam słupek. Dwa słupki na mostku. Ponawiam słupek. Dwa słupki na mostku. Ponawiam słupek, dwa słupki na mostku. No i ponawiam słupek i teraz na przejście nabieram sobie dwa oczka łańcuszka na tym mosteczku z trzech oczek zahaczam przeciągam nitkę i wykonuję po prostu półsłupek znowu nabieram dwa oczka łańcuszka na przejście nawijam nitkę i tak naprawdę od nowa robię to samo co było tutaj wszystko dokładnie to samo początek zaczniemy więc wkuwamy się w ten pierwszy słupek z naszej drabinki, ponawiamy ten słupaczek, no i na każdym z mostków po dwa słupki. Czyli robimy kolejne skrzydło naszego wiatraczka, jak gdyby. Znowu ponawiam słupek i na mostku kolejne dwa słupki. Jeżeli ktoś nie wie i, i Plączę się z tym, nie wie o co chodzi, to wraca do fragmentu nagrania, gdzie robiłyśmy całość tego wiatraczka, bo to jest wszystko to samo, więc myślę, że nie warto nagrywać od nowa. Więc jeszcze raz, dwa słupki na mostku, słupek z drabinki ponawiamy, jak dojdziemy tutaj do łuczku, to na łuczku robiłyśmy trzy słupki, trzy oczka, trzy słupki, trzy oczka, trzy słupki, i już ponawiałyśmy słupek z konstrukcji i szłyśmy po prostu w dół. Chyba, że zróbmy ten jeszcze jeden wiatraczek razem, to e, więc tak: ponawiam ten słupeczek na mostku. Dwa nowe słupki, ponawiam słupek, czyli wkłuwam się w niego po prostu. Na mostku dwa nowe słupki i ponawiam sobie słupeczek na mostku dwa nowe. Ponawiam słupeczek na mostku dwa nowe. Ponawiam słupek. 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 Okay. Dobrze, nawijam nitkę, i teraz na tym łuczku wykonuję sobie trzy słupki. O. Nabieram 3 oczka łańcuszka. Nawijam nitkę na szydełko. I wracam znowu na ten łuk. 3 słupki. Nabieram 3 oczka łańcuszka. Nawijam nitkę na szydełko. Wracam na mostek i wykonuję 3 słupki. I teraz schodzimy już w dół. Zaczynamy od ponowienia słupka na mostku dwa nowe słupki ten słupeczek sobie ponawiam i znowu na mostku dwa nowe kolejny słupek ponawiam na mostku Dwa nowe słupki. Ten słupaczek ponawiam na mostku, dwa nowe. Nawijam nitkę. No i ten po prostu ponawiam. Nawijam nitkę. Na szydełko dwa słupki na mostku, a ten sobie ponawiam. Dwa słupki na mostku, a ten ponawiam. Dwa słupki na mostku. A ten ponawiam. Dwa słupki na mostku. A ten słupek ponawiam. Ojej, od nowa muszę ponowić ten słupek, bo mi się rozprół. Dwa słupki na mostku. I ostatni słupek. Ponawiam. Ok, kiedy mam już wykonany ten ostatni słupek, mam nadzieję, że Panie pamiętają, co te, teraz dalej. Nabieramy dwa oczka łańcuszka. Podważamy sobie ten, ten mostek z trzech oczek, przeciągamy nitkę wiodącą. Chwytamy, czyli tak naprawdę wykonujemy półsłupek. I znowu nabieramy dwa oczka, nawijamy nitkę i wkłuwamy się w ten nowy słupek z tego kolejnego ramionka, czyli to już jest trzecie ramię. I tak jak poprzednio, słupek ponawiamy, na mostku dwa nowe słupki i tak sobie dalej działamy. Popatrzmy, dwa ramionka już są wykonane, w ten sam sposób wykonujemy kolejne dwa ramionka. No, i tak, ja już mam tutaj zakończone trzecie okrążenie. Nabrałam ostatnie dwa oczka łańcuszka na przejście, i tak jak panie pamiętają, na początku przechodziliśmy oczkami ścisłymi na środek mostku, tego z trzech oczek, i teraz po prostu wkłuwam się w to, w to złączenie między mostkiem z dwóch oczek. O, tak. Proszę popatrzeć, żeby to było po prostu tak po środku. Po prostu się wkłułam. I teraz już przechodzę do czwartego okrążenia, ale tutaj na początek przechodzę znowu oczkami ścisłymi po tym mostku z dwóch oczek. I tak przeskakuję sobie przez trzy słupki. Raz, dwa, trzy. No i wskakuję na czwarty słupek. Z tego czwartego słupka tak naprawdę zaczynamy. O, proszę popatrzeć, to jest ten słupek nad tym pojedynczym słupeczkiem o, w linii prostej to musi się układać. I z tego właśnie miejsca zaczynamy. Czyli od czwartego słupka raz, dwa, trzy. Jestem na czwartym, z tego zaczynam, trzy oczka do góry na pierwszy słupek. I na początek to po prostu ponawiam sobie wszystkie słupki. Liczymy, ile nam wyjdzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia 6 27 28 osiem, no i 29 czyli to jest ten ostatni słupek okej okay, i już dotarłyśmy a proszę popatrzeć tak to wygląda więc jeszcze raz, jak popatrzymy, te trzy pierwsze słupki z dołu są nieprzerobione, a tu po kolei wszystkie sobie ponowiłam. No i teraz już mogę spokojnie iść dalej, czyli teraz tak. Nabieram trzy oczka łańcuszka na przejście. Raz, dwa, trzy. Nawijam nitkę, i na tym mostku z trzech oczek się opieram. I tu wykonuję też trzy słupki. Raz. 2, ojej, dwa, trzy. Nabieram sobie jedno oczko łańcuszka na przejście, nawijam nitkę, ponawiam te trzy słupki, które są na szczycie, raz, 2, 3. I znowu nabieram jedno oczko łańcuszka, nawijam nitkę i wskakuję na ten drugi mostek z trzech oczek i tutaj też po prostu wykonuję trzy słupki. Mam, ok, czyli tak wyglą wygląda góra, motyw góry i teraz znowu trzy oczka na przejście, nawijam nitkę i wkłuwam się w ten pierwszy słupek. I tak jak robiłyśmy 29 słupków, to po prostu je sobie też ponawiamy, o, także tutaj już generalnie jest bardzo prosto, tak mi się wydaje. Nie wiem jak to pani oceniają, ale wydaje mi się, że tutaj trudnością tak naprawdę to było tylko to drugie okrążenie. Natomiast dalej no to już nic ciężkiego nie ma i raczej się nie można pogubić, ani po, to znaczy można zawsze, ale no nie jest to aż tak trudne, żeby człowiek musiał się cały czas nad tym, co robi, zastanawiać. Czyli wykonujemy sobie słupek przy słupku na razie. I dotarłyśmy. 29 słupków jest wykonane. Te trzy ostatnie, tak jak tutaj w tej pierwszej części tego skrzydełka, też zostawiamy nieprzerobione. I tutaj, jak już jesteśmy w tym miejscu, to od razu nabieramy pięć oczek łańcuszka na przejście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nawijamy nitkę na szydełko i już od razu przeskakujemy na drugi, na ten drugi nie wiem, na drugie ramię od naszego wiatraczka, czyli tak, odliczam sobie znowu trzy słupki, a wkłuwam się w czwarty słupek i z tego słupka dalej sobie działam, czyli tak samo wszystko, jak tutaj robiłyśmy na tym pierwszym ramionku, też ponawiam 29 słupków, aż dojdę do tej części górnej i wtedy nabieram trzy oczka, trzy słupki, oczko, trzy słupki oczko, trzy słupki, trzy oczka i wracam w dół i tak sobie działam dookoła, mam nadzieję, że jest to w miarę czytelne, a my się oczywiście tutaj spotkamy przy łączeniu oczywiście, więc jeszcze raz 29 słupków, tu, tu, tu ponawiam i jestem w tym miejscu nabieram trzy oczka, trzy słupki na mostku Jedno oczko łańcuszka, te trzy słupki ponawiam, jedno oczko łańcuszka, trzy słupki na tym mostku, trzy oczka łańcuszka i już wskakuję tutaj na ten pierwszy słupek, lecę do dołu i zostawiam trzy słupki, nieprzerobione przerobione. Czwart tutaj ten słupek jest ostatnim, i wtedy pięć oczek na przejście, i wskakuję na, os na kolejne ramionko. Także cały czas postępujemy tak samo jak było tutaj przy tym pierwszym. Jeżeli ktoś. Nie, nie wie jak to ogarnąć, to wystarczy cofnąć nagranie, właśnie do tego miejsca, gdzie zaczynałyśmy, bo w ten sam sposób postępujemy na wszystkich ramionach.